Witam, trójbój.pl, Przemysław Kluk z tej strony. Już po zawodach z nami zwycięzca kategorii Open oraz kategorii weteranów, pan Maciej Kozieł. Zgadza się?
Zgadza się, zgadza się.
Jaki wynik, panie Maćku, tutaj? Wszyscy są ciekawi.
No, dzisiaj wynik koniecznie potrzebny było, trzeba było wycisnąć 220,5 kg, żeby wygrać tak wspaniałe, obłożone zawody. Były to na wysokości mojego zadania, natomiast nic więcej pewnie bym sobie już nie poradził.
Panie Maćku, jest pan weteranem, zgadza się?
Jestem weteranem.
Także tutaj dał pan lekcję pokory wszystkim młodzikom do 40 roku życia. Ile pan ma lat, może pan powiedzieć?
Muszę powiedzieć pewnie <laughs> tak. 45 lat skończyłem, a młodzież dzisiaj jest taka, jaka jest. No nie chcę troszeczkę się im trenować, ale myślę, że z czasem dojdą do formy i będą wygrywać również takie zawody i takie imprezy międzynarodowe.
Także forma znakomita na tych zawodach, wiek, jak już widać, niektórzy powiedzieli dziadek, a tu taki ciężar, taka postura, taka budowa ciała. Coś o panu, panie Maćku, skąd pan pochodzi?
Pochodzę z Zakopanego, jestem takim sobie góralem, <laughs> który lubi jeździć, startować, rywalizować. Zresztą jak wiele, wiele ludzi. Mam rodzinę, dwoje dzieci i tak sobie trenuję w wolnych chwilach.
Także wszystko jasne, człowiek z Zakopanego, Jan Węgiera, tak samo, klimat góry Zakopane robi swoje, forma znakomita. A jeszcze coś o pana startach, jaki pan ma wynik w koszulce? Dzisiaj zawody były RAF, a jaki wynik w koszulce, jaki rekordowy pan ma?
Rekordowy wynik osiągnięty na zawodach międzynarodowych, mam 300 kg w koszulce. No dzisiaj ta forma nie była aż moja taka super szczytowa, ale myślę, że z czasem jeszcze troszeczkę, troszeczkę będzie można więcej podnieść.
Także dziękujemy, panie Maćku, gratuluję zwycięstwa, gratuluję wyniku i do zobaczenia na następnych zawodach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję ślicznie.